Dzień dobry wszystkim w ten ładny wiosenny dzień. Mam nadzieję, że dobrze się macie. Korzystajcie z tego, że życie z konieczności stało się spokojniejsze. I łapcie trochę wytchnienia od codziennego pośpiechu. Spróbujcie w tym wyjątkowym czasie odnaleźć w sobie coś, czego nigdy byście się po sobie nie spodziewali. Zróbcie coś innego niż zawsze. Może ktoś odkryje w sobie talent szefa kuchni albo rodzinnego instruktora fitness. Może żyłkę majsterkowicza albo duszę artysty. A może zamiłowanie do domowych porządków. Dzielmy się też ze sobą dobrym słowem, ciepłymi myślami, uśmiechem na odległość przez telefon, optymizmem i nadzieją. Bo zwykłe, proste rzeczy potrafią zdziałać cuda. Pamiętajcie, niedługo znowu będzie normalnie. Dlatego trzymajcie się ciepło i do zobaczenia jak najszybciej. Buziaki dla wszystkich.